Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Przyznam Wam szczerze, że nie mogłem doczekać się, kiedy będę dla Was nagrywał ten odcinek i mam nadzieję, że Wy też go bardzo mocno wyczekujecie. A mowa oczywiście o naszym projekcie odgruzowywania Volkswagena New Beetle, który przez dziesięć lat nie był myty, nie był czyszczony. Dzisiaj zajmiemy się wnętrzem. Za chwilę Wam w skrócie pokażę, jak wygląda to wnętrze. Nie wiem, czy dzisiaj uda się wszystko e, zrobić w tym wnętrzu, ponieważ mam ograniczony czas, a ja już na samym początku przypominam Wam, e, że wszystkie produkty, które używam, e, są też dostępne w naszym sklepie internetowym m x nowicki kropka p l, a zawsze po filmach e, czekają na Was jakieś specjalne oferty, rabaty, e, więc możecie z tego e, skorzystać. Oprócz tego zachęcam Was do założenia konta, ponieważ wtedy przystępujecie do naszego klubu Detailera, gdzie zbieracie M X Coiny, które później też Wam obniżają wartość koszyka, ale o tym wszystkim dowiecie się już na stronie, więc ja się nie rozgaduję. Za chwilę pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda to wnętrze i przechodzimy do pracy. Zobaczcie, jak to wygląda w tej chwili. Ja jeszcze nic tu nie ruszałem. Na początku zaczniemy od powyjmowania wszystkich gadżetów. Jeżeli nie będę Wam tego nagrywał, jeżeli znajdę coś ciekawego, jak na przykład, a ostatnio Wam pokazywałem kasetę The Doors, nawet ktoś napisał, że chętnie by coś takiego zgarnął. Jeżeli yy, natknę się na jakieś specjalne, takie wyjątkowe znaleziska, to Wam to nagram. Natomiast, yy, no co, mamy tutaj wiadomo, dużo, dużo brudu, yy, chociaż te fotele nie są jakieś tragiczne. Plastiki. Plastiki są na pewno bardzo brudne, zobaczcie tutaj. Tutaj pojawiła się też jakaś, jakiś grzybek. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się podobają te filmy z, z tej nowej mini kamerki mojej. Tu zobaczcie, jeszcze jest pięćdziesiąteczka piękna. Tu był robiony ten M X Nowinki na tym kawałku y, bonetem z Shiny Garage. Kozaczek to wyszło. Ja wyjmuję śmieci, wyjmuję te niepotrzebne rzeczy. Nie będę Wam tego nagrywał, tylko jak przejdę do odkurzania, to coś powiem i do dzieła. Tylna kanapa. Trochę sierści. Zobaczcie. Wywalamy, będzie łatwiej to robić na zewnątrz oczywiście. Zabieram się na razie tak, po prostu odkurzymy. Eee, nie wyciągam tych foteli, trudno. Czołóweczka założona, więc jestem gotowy do działania. Odkurzacz też już na mnie czeka, natomiast chciałbym jeszcze poruszyć temat chemii, który jest no, kluczowy, więc zobaczcie, co zaplanowałem do użycia i ile te produkty kosztują. Mamy tak, F X-owego Interior Cleanera. Wybrałem Interior Cleaner, nie wiem, czy się tutaj nie porywam z motyką na słońce, ponieważ jest bardzo brudno. W sumie można było użyć nawet A P C CleanTecha, które używaliśmy w pierwszym odcinku i to jeszcze bardziej by zminimalizowało ilość tych produktów, ale jednak tutaj jeszcze mamy dodatkowo, nawet tu jest Multipurpose Oxy Cleaner, tlen, który też trochę działa <clears throat> bakterio, Bakteriobójczo można powiedzieć, więc uznałem, że ten Interior Cleaner jednak będzie trochę lepszy. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Oczywiście do bonetu, bo tu nie będziemy prać ekstrakcyjnie, przypominam. Robimy to wszystko w takich podstawowych jakby, z podstawową chemią, z podstawowymi akcesoriami, e, tak jakby w warunkach domowych, więc bonetujemy, a nie pierzemy. Shiny Garage Fabric Cleaner Shampoo. No i do tego mamy A D B L-owy później dressing. Interior Wow i Matte Max. Wziąłem dwa na razie, bo przy okazji sobie zobaczymy, jakie są różnice między nimi. Ale no tak naprawdę to, jeżeli chodzi o dressing, to jest już Wasza kwestia, Wasz wybór. I tutaj też wrzuciłem Glass Polish. Ten Glass Polish przyda nam się zarówno z zewnątrz, bo tego nie robiliśmy w pierwszym odcinku, ale wewnątrz też może się przydać, bo sam płyn może nie dać rady. I te produkty, które są tylko jakby z jednym dressingiem, to jest koszt stu sześćdziesięciu pięciu złotych. I ponownie powiem, że tak naprawdę w detailingu liczy się głównie czas, czas jaki poświęcimy, ile chcemy go poświęcić. Produkty oczywiście też są ważne, warto używać tych dobrych i w odpowiedni sposób. Natomiast czas tutaj odgrywa kluczową rolę. Nie mam jeszcze tutaj płynu do szyb, teraz mi się tak przypomniało, no właśnie. No i oczywiście będą potrzebne nam jeszcze akcesoria. Po pierwsze metalowa szczotka do odkurzania, stos mikrofibr, tutaj mam, ja zazwyczaj żółte używam do wnętrza, białe do skór. Będzie nam potrzebna również rękawica workstuffowa Breeze do bonetu, patyczki do uszu, bardzo proszę. Patyczki do uszu i wykałaczki sobie zabrałem z pracowni. Yy, odkurzacz, tak jak powiedziałem już, ach, do tego. Yy, może być mikrofibra albo może być kostka do glass polisha. No a no i zapomniałem jeszcze o najważniejszym w sumie, yy, szczoteczka, yy, pędzelki. Pędzelki, tu mam z naturalnym włosem, workstuffowy, mam też jednego albino mniejszego. No i magiczna gąbka. Tutaj mam już niestety, nie wziąłem żadnej świeżej, ale magiczna gąbka może się przydać, żeby te największe zabrudzenia usunąć. Jeżeli coś nam jeszcze dojdzie w trakcie, to oczywiście będziemy o tym, będę o tym Was informował. Jeszcze raz szybki pogląd na zabrudzenia. Mam już latarkę czołową, więc wszystko widać. Bardzo mocno wbity piach. O kurde, tutaj to jest aż skorupa twarda. Nie wiem, co z tego da się wyciągnąć. Zobaczymy. Tu zobaczcie. Jest masakra. Jest masakra w pedałach, syf tutaj. Tutaj to, co pokazywałem wcześniej już.
Przełączniki. Dobra, teraz zobaczmy tył. Tutaj tak samo, nie jest lepiej. Samego odkurzania będzie ho, ho, bardzo dużo. Jakiś piaseczek. No, wydawało się, że niby nie ma tragedii, ale... Ale za... O, tutaj, zobaczcie, pięknie. Ale będzie ciekło i tam w cup holderach to samo. Lecę z tematem. Na spokojnie najpierw sobie wszystko yy, wzruszę metalową szczotką. No, nie ukrywam, że przydałby się nam tutaj benbow. <laughs> Byłoby naprawdę prościej. No, ale umówiliśmy się, że działamy w takich warunkach domowych, chałupniczych, z jak najmniejszą ilością profesjonalnych akcesoriów. Trochę taki powrót do przeszłości. Przyznam Wam szczerze, że lekko nie idzie z, tą, z tym odkurzaniem. Najlepiej byłoby wytachać tą podłogę i pod karchera, nie? Wtedy myjką wysokociśnieniową byśmy to wszystko wypłukali. No, tylko później trzeba, no albo to schnie długo, tak, albo odkurzaczem, który można, można to zebrać na, w, mo, który można zbierać wodę, pościągać to wszystko. Natomiast znalazłem sobie taką metodę. W związku z tym, że nie mam tych kluczy, musiałem coś wymyślić. No i zobaczcie, no tutaj jeszcze nie ruszałem, tu zostawiłem, ale tu zrobiłem sobie taką próbę. Też tutaj była ta skorupa. Spryskuję sobie, to myślę, że może być nawet i woda. Natomiast ja wziąłem już po prostu tego boneta od razu. Delikatnie nim spryskuję. Tutaj zróbmy sobie nawet pyk. Niech to się namoczy. Ogólnie nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, no bo jaki ma sens teraz na ten piach pryskać i później ten piach zbierać, jak i tak nie będziemy mogli go do końca zebrać, bo działamy ręcznie, więc będziemy to zbierać mikrofibrami. Natomiast no, ta walka ze szczotką trwa już za długo, więc musiałem coś wymyślić. No i mówię, no trzeba rozpuścić to błotko, które jest wbite. Mm, więc nasączam to lekko szczoteczką, tylko nie tą metalową, tylko jakąś nylonową już musicie. Dobra, no i, i później w tą fibrę sobie zbieram.
Zbieram, zbieram, więc przynajmniej tą skorupę tego, z tego błota. Wiem, że to jest taka żmudna robota, syzyfowa praca. Może nie do końca syzyfowa, bo jednak coś tutaj zrobimy. Eee, no ale nie wyciągając, nie, nie mając możliwości wyciągnięcia tej podłogi, musimy coś e, zrobić innego, więc to wydaje mi się najlepszym rozwiązaniem. Później jak to troszkę podeschnie, to znowu tą metalową jeszcze e, pozbieram to, co zostało, ale ważne, żeby rozpuścić i tą skorupkę i to nam się udaje. Oczywiście nie przemaczamy, nie za mocno, to ma być tylko nawilżenie, żeby rozpuścić ten piasek. No, także, także tak, moi drodzy. No kochani, masakra jest z tym odkurzaniem podłogi. Fotele oczywiście też leciałem, to widzieliście. Też możecie używać do tego metalowej szczotki, natomiast jeżeli jest to stary materiał, tak jak tutaj, bądźcie ostrożni. Natomiast z podłogą jest rzeczywiście masakra. Co prawda strefę kierowcy udało mi się jakoś tam ogarnąć w miarę, chociaż musi tam nam podeschnąć to, co namaczałem. I jeszcze raz to zrobimy, no ale zajęło mi to prawie godzinę odkurzanie tylko jednej strefy, strefy kierowcy. Fakt, że ona jest najgorsza, bo gdzieś tam tył i ten są już i, i, i pasażer są trochę mniej zabrudzone. Tak czy inaczej tam też jest ta skorupa i też trzeba będzie z tym zrobić. Ale jest dobra informacja, bo Paweł jedzie do mnie z kluczami, bo mówię, tam pod spodem jest taka masakra, że mówię, nie możemy tego tak zostawić, więc zaraz będę miał klucze, wyciągniemy to fotele, a wy zobaczcie, jak wygląda strefa kierowcy. Wygląda to w ten sposób. Nie mamy już tutaj tej, widzicie, tej skorupy. Jest tam jeszcze ten piach i to, to musi nam podeschnąć teraz i ponownie będę próbował to odkurzać. Tu na przykład, gdzie wymęczyłem tak naprawdę mocno, to bym powiedział, że jest nawet, o, tak jest nawet zarąbiście. Więc i tak uważam, że udało się bardzo, yy, bardzo dużo odkurzyć. Na kamerze śmiesznie wygląda, bo widać dokładnie, gdzie jest ten, ten piasek, widzę przynajmniej w tym małym moim monitorku. Eee, tutaj tył troszeczkę już też poodkurzałem. No ale jak dojadą nam klucze, wyciągnę fotele, to będzie, będzie dużo lepiej eee, i będę mógł wszędzie dojść. Fotele, no fotele wyjęte, tak jak, tak jak powiedziałem, że będą wyjęte. No lecę dalej z tematem. Tunel rozebrany. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jaka galareta. Tutaj tak samo.
No dobra. Eee, tak to wygląda, więc ja to wszystko wyciągam. Eee, I co? Jeszcze tutaj odkurzę i przechodzę od razu do, do czyszczenia plastików. Eee, przechodzę od razu do czyszczenia plastików, żeby zgrać jakiś materiał Wam na dzisiaj. Tutaj jeszcze cup holdery, tu zaraz zaleję też to wszystko interiorem. Zobaczcie fotele. Tutaj jest masakra. O, tutaj nawet widać to wszystko. No i tu pod spodem tak samo, nie? Wnętrze jest wstępnie, powtarzam, wstępnie odkurzone. Tutaj sobie pędzelkiem trochę wyciągnąłem. Jeszcze tu trzeba z A P C później, czy interior cleanerem poprawić to wszystko. Tak wyglądała podłoga od strony kierowcy, tyle że tam była aż taka plama, więc no, różnica yy, potężna. No jeszcze dużo piachu w tym siedzi, natomiast zobaczymy, bo może ją jednak wyciągniemy, żeby ją wyprać. Tymczasem ja zabieram się za, za boczek tutaj. Tą część zrobimy sobie, myślę, zobaczymy, albo jeszcze w tym odcinku, albo już w następnym, jak będę robił lakier. Oczywiście zastosujemy tutaj tą samą metodę, co, co na lakierze. Zobaczcie, jak ta powierzchnia jest porysowana. Jest masakra. Tutaj oczywiście zastosujemy bonet. Co prawda ten materiał też tutaj, zobaczcie, już odchodzi, odkleja się niestety. E, tutaj też zbonetujemy, e, bo ta siatka jest dosyć brudna, e, a reszta poleci interior cleaner e, z F X Protect. Zobaczymy, jak sobie poradzi, zobaczymy, czy nie będzie trzeba użyć jakiegoś A P C mocnego. Zdecydowanie tutaj lepsza będzie szczoteczka. Dobrze nasączyć sobie. Jest świeża. Co zazwyczaj nie lubię pryskać bezpośrednio na powierzchnię, ale tutaj chyba nie ma co zaszkodzić tym powierzchniom. A zawsze będzie to jakieś wstępne namoczenie. Oczywiście nie pryskamy w takie miejsca jak przełączniki czy, czy głośniki, to nie ma absolutnie sensu. Jest wręcz niebezpieczne. Tutaj przy głośniku jest, są takie zabrudzenia, które do końca mi tak nie idą szczotką, więc zastosuję sobie magiczną gąbkę i zobaczcie, jak to idzie. Zobaczcie, tu przejechałem, tu jeszcze jest to brudne. Widzicie?
No, pięknie. To jest to, co mówię, że wcale nie trzeba używać jakiejś super, hiper mocnej chemii, nawet przy dużych zabrudzeniach. Eee, ważny jest czas pracy tej chemii, eee, ważny jest e, ewentualnie temperatura, można ją podnieść, można rozcieńczyć ciepłą wodą, wtedy lepiej działa. Oczywiście może trochę szybciej odparowywać. Można spienić, żeby właśnie dłużej ta chemia działała. Można zastosować chociażby taką magiczną gąbkę, yy, która trochę lepiej skubie niż, niż sama, niż sama szczoteczka. Zobaczcie, jak tutaj ładnie skubie nam nawet ten, ten. Jestem, jestem za tą bezpieczniejszą, delikatniejszą chemią, a ruszyć trochę głową, wykorzystać odpowiednie akcesoria, jak chociażby ta magiczna gąbka. Tu niestety nie udało się doczyścić, a robiłem to podwójnie. No i to są miejsca, gdzie rzeczywiście będzie potrzebne coś mocniejszego. Więc tutaj sobie wykorzystamy to A P C Cleantechowe. Tutaj ładnie nam po, poschodziło. Tu jeszcze zostało coś u góry, muszę poprawić. Tutaj zrobiłem patyczkami do uszu, yy, ale to jest tutaj zmasakrowane, takie nieładne. Tutaj jeszcze zostało i tak gdzieś tam. Chociaż nie, to jest, to już jest chyba tak po, po ten, poniszczone. Eee, tu jeszcze muszę poprawić raz, no ale tak ogólnie większość. Zobaczcie, te plastiki tu, to, to tutaj, to co było wszystko poschodziło nam pięknie. Jeszcze tutaj muszę to doczyścić eee, i wtedy zrobię na koniec bonet. Na szczoteczkę trochę nową. O, aż cieknie. Aż cieknie. Fajnie się spienił. Jeszcze muszę raz zrobić. Za szybko, za szybko chciałem Wam pokazać. No, widzicie? Tutaj zrobimy sobie też patyczkiem. Moi kochani, to już koniec dzisiejszego odcinka. Niestety nie udało się zrobić całego wnętrza, więc pewnie zobaczymy, jak to zrobimy. Czy będzie drugi odcinek o wnętrzu, czy ten trzeci to już będzie taki i trochę o wnętrzu, i finalnie o, o lakierze, o polerowaniu. Zobaczymy. Został nam jeszcze bonet do zrobienia, no i ja muszę dokończyć jeszcze resztę plastików. No i cały czas zastanawiam się, co z tą podłogą, czy ją odpuścić, czy i tylko jeszcze raz odkurzyć i przebonetować, czy może jednak wyciągnąć i pociągnąć z myjki, ale to wszystko zależy od tego, ile będę miał jeszcze czasu, bo tak naprawdę to nie jest żaden projekt taki nasz usługowy, tylko to jest projekt na potrzeby, na potrzeby naszego kanału, ale mam nadzieję, że bawicie się przy tych odcinkach naprawdę dobrze i podobają Wam się, i podoba Wam się ta ta seria. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!